Powiedz Synowi, powiedz Synowi o naszym trudnym dziś. Powiedz o naszym trudnym dziś temu Chrystusowi, którego przyszliśmy zaprosić w całą naszą przyszłość. Ta przyszłość zaczyna się dziś i zależy od tego, jakie będzie nasze dziś. W Kanie Galilejskiej, gdy zabrakło wina, rzeklaś do sług, wskazując na Chrystusa: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Wypowiedz te słowa i do nas. Wypowiadaj je wciąż. Wypowiadaj je niestrudzenie. O Matko Chrystusa, który jest Panem przyszłego wieku, Ty spraw, abyśmy w tym naszym trudnym dziś Twojego Syna słuchali, żebyśmy Go słuchali dzień po dniu i uczynek po uczynku, żebyśmy Go słuchali także wówczas, gdy wypowiada rzeczy trudne i wymagające. Do kogóż pójdziemy? On ma słowa życia wiecznego. Ewangelia jest radością trudu i jest równocześnie trudem radości, trudem zbawienia. O Matko, o Matko, pomóż nam przejść z Ewangelią w sercu poprzez nasze trudne dziś w tę przyszłość, w którą zaprosiliśmy Chrystusa. Pomóż nam przejść poprzez nasze trudne dziś w tę przyszłość, którą zaprosiliśmy Chrystusa, Księcia Pokoju.
Jeszcze raz obejmujemy wzrokiem i sercem nasze jasnogórskie sanktuarium. Wsłuchujemy się w słowa psalmu dzisiejszej liturgii. Obejdźcie dokoła Syjon, policzcie jego wieże, by powiedzieć przyszłym pokoleniom, że Bóg jest naszym Bogiem na wieki. Amen.
W ramach porannej katechezy wysłuchaliśmy homilii Jana Pawła drugiego, wygłoszonej na Jasnej Górze dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku.